Wiele osób mówi, ja nie chcę być politykiem. Nie chcę się podlizywać wyborcom, nie chcę kłamać, nie chcę obiecywać rzeczy, o których wiem, że i tak ich nie dotrzymam. Z drugiej strony ci sami ludzie nie godzą się na to, żeby w ich kraju butni urzędnicy, poborcy podatkowi, policjanci upokarzali ludzi. Inni nie chcą się zgodzić na to, by rzeki wyglądały jak ściek, a powietrze pachniało chemią. Inni wreszcie, wrażliwi na krzywdę zwierząt, widząc cierpienie w oczach zwierzęcia, chcą chronić je przed okrucieństwem. I ci ludzie nie są bezradni. Można, nie wchodząc w politykę, zmieniać świat. O tym, jak to robić, jest ten film.
Zróbcie to krócej. Ram, ta, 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 tam, ram, ta, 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 ram, ta, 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 krócej, żeby to było. No jeszcze raz, szósty numer.
Nie chodzi o to, żeby działać i działać. Chodzi o to, żeby być skutecznym, żeby zwyciężać. Do tego, zwłaszcza gdy zaczynamy nasze działania, trzeba bardzo starannie formułować cele. Pierwsze cele muszą być malutkie, dlatego że musimy wygrać. Jeżeli wygramy, poparcie dla nas rośnie, ludzie zaczynają wierzyć, władze zaczynają nas szanować. I na początku trzeba zażądać jednej zapałki. Jeżeli wygramy jedną zapałkę, wtedy możemy zażądać dziesięciu zapałek. Jeżeli wygramy dziesięć, jesteśmy już silniejsi wiarą ludzi i szacunkiem władzy. Możemy zażądać pudełka, a mając pudełko, żądać fabryki zapałek.
Mamy wreszcie niezależne, samorządne związki zawodowe. Mamy prawo do strajku. A następne prawa ustanowimy już niedługo.
W działaniach społecznych nie jest tak, jak w socjalizmie, gdy zabiegaliśmy o podwyżkę. Wówczas, chcąc dostać sto złotych, mówiliśmy: dajcie nam tysiąc, a nuż dostaniemy stówę. W działaniach społecznych, jeżeli ja bym zażądał więcej, a zadowolił się czymś mniejszym, powiedzą, zadowolił się ochłapem, przegrał. Ja muszę mieć opinię zwycięzcy. Stąd żądać muszę dokładnie tego, co chcę osiągnąć i osiągać.
Kamera. Impulsy są?
Więc jak wiadomo, my obradujemy w Pałacu Urzędu Rady Ministrów. Opozycjoniści wchodzą do pałaców władzy albo na czele zbrojnego ludu i wtedy przychodzą zabrać władzę. Albo na zaproszenie władzy i wtedy nie ma się co łudzić. Nie po to przychodzą, żeby władzę wziąć. Tylko po to, tylko dlatego, że władza widocznie uważa, że jakiś sojusz z opozycją ją wzmocni.
Problemy, którymi się zajmujemy, z reguły składają się z bardzo wielu elementów. To jest coś jak gdyby mur zrobiony z mnóstwa cegieł. I ja mogę ten mur rozbierać cegła za cegłą, cegła za cegłą. To będzie trwało lata. A mogę przyjrzeć się uważnie, jak on jest zbudowany. Z reguły jest tam jedna czy dwie cegły, na których stoi cała ta konstrukcja. I jeżeli ja uderzę tak, żeby tą właśnie cegłę wybić, ten mur runie. Na przykład, jeżeli byśmy się zajmowali problemem więzień, to możemy dbać o to, żeby było więcej jedzenia, więcej witamin w tym jedzeniu, żeby były dłuższe spacery, żeby więźniowie mieli dostęp do prasy, czy żeby nie czytano ich listów. To jest praca na lata. A możemy popatrzeć, gdzie jest ta jedna cegła. W tym wypadku będzie nią prawdopodobnie dostępność więzienia. To, by do więzienia mogli przyjść ludzie, którzy chcą. Artyści, organizacje pozarządowe, księża rozmaitych wyznań,
Thank you, thank you, thank you.
by spotkać się z więźniami, by im pomóc. Więzienie, po którego podwórzu poruszają się ci ludzie, będzie więzieniem, którego mury staną się przezroczyste. Więzieniem, w którym już nic bardzo złego stać się nie może.
Męczę się, nie muszę leżeć, czuję się świetnie, ach jak przyjemnie. Nie muszę siedzieć, nie muszę leżeć, czuję się świetnie, ach jak wspaniale. Stoję, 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 stoję.
Koncert w więzieniu jest takim samym koncertem dla mnie jak w Carnegie Hall. Ludzie, którzy są pozbawieni wolności, niezależnie od tego, co zrobili, są ludźmi już tak ukaranymi, że naprawdę od czasu do czasu należy mi się coś, nie coś.
W demokracji wybieramy polityków po to, żeby nam służyli. Po to, żeby załatwiali za nas mnóstwo codziennych, nudnych spraw. Tak jak wybieramy na przykład, mieszkając w bloku, dozorcę, po to, żeby sprzątał, żeby wkręcał żarówkę, żeby jeżeli chuligani chodzą w okolicy, wynajął ochroniarza, żeby dbał o nasz dom. I tak jak bywa, że wchodzimy w konflikt z leniwym dozorcą, który niechlujnie sprząta, tak pojawiają się konflikty pomiędzy grupami społecznymi i władzą, która miała tym grupom służyć.
W demokratycznym państwie ujawniane konflikty między ludźmi oraz pomiędzy organami władzy są częścią życia społecznego. Stąd nieraz wrażenie, że w demokracji wszyscy się kłócą. Tam, gdzie jest o konfliktach cicho, a obywatele głównie manifestują swoją miłość do rządzących, na pewno władza jest autorytarna. Jak na przykład w Północnej Korei. Kiedy przyczyną konfliktu jest naruszenie praw człowieka, stroną tego konfliktu jest władza. Kiedy burmistrz zabrania odbycia manifestacji, stowarzyszenie, które chce organizować tą manifestację, może się udać do ratusza, żeby z burmistrzem rozmawiać. Ale te rozmowy nie będą podobne do rozmów handlowych, ponieważ tu konkretne prawo zostało naruszone, a prawa człowieka są nienegocjowalne. Nie mogę mieć pół prawa do zgromadzania się. Konflikty istniały, istnieją i będą istnieć. Są zwykłym elementem stosunków społecznych. Konflikt sam w sobie nie jest ani dobry, ani zły. Natomiast dobre lub złe mogą być jego skutki. Konflikt może niszczyć, ale też może prowadzić do budowy nowej, lepszej rzeczywistości.
Problemy społeczne można rozwiązywać na różne sposoby. Można iść do sądu i korzystać z sądów. Można próbować oddziaływać na polityków w korytarzach parlamentu czy na zebraniach przedwyborczych. Można zabiegać w organizacjach międzynarodowych o to, by wywarły nacisk na nasz rząd. Można wreszcie wychodzić na ulicę, robić manifestacje, strajki. Ale co byśmy nie robili, najpierw musimy dokładnie poznać problem, z którym mamy do czynienia. Wiedzieć, gdzie kryje się zło, z którym chcemy walczyć. Do tego potrzebny jest nam monitoring.
Łatwiej nam przekonywać decydentów, jeżeli jesteśmy bardziej od nich kompetentni. Chcąc zmniejszyć na przykład brutalność policji, powinniśmy nie tylko wiedzieć, w jakich sytuacjach i też w stosunku do jakich grup społecznych policja stosuje niepotrzebnie przemoc, ale też czy wynika to ze złego prawa, które na takie działania pozwala, czy prawo jest dobre, ale w praktyce naruszane. Często sami na podstawie codziennego doświadczenia wiemy, na czym polega problem i co należy zmienić. Nie muszę prowadzić badań po to, żeby stwierdzić, że w moim kraju system bezpłatnej pomocy prawnej nie działa zgodnie ze standardami międzynarodowymi i że jakość pracy obrońców z urzędu jest często bardzo zła. Monitoring dostarcza nam wtedy twardych danych. Czasami też robimy monitoring po to, by sam fakt obserwacji zapobiegał naruszeniom.
Przecież nie po to robimy monitoring wyborów, by udokumentować fałszerstwo, ale przede wszystkim po to, by władza, której patrzymy na ręce, bała się fałszować. Prowadzenie badań w dziedzinie przestrzegania praw człowieka wymaga bardzo rzetelnego i odpowiedzialnego przygotowania. Najtrudniejsze jest szukanie wskaźników, czyli tego, co nam pokazuje, czy dane prawo jest przestrzegane, czy nie. Na przykład odpowiedzi uczniów na postawione w ankiecie pytanie, czy znacie swoje prawa, mogą brzmieć tak, ale to nie jest dobry wskaźnik. Lepiej poprosić dzieci, żeby wypisały, za co nauczycielom wolno i za co nie wolno je ukarać i też jakie kary mogą nauczyciele wobec nich stosować. I oczywiście wszystkie informacje musimy dokładnie sprawdzać.
W demokracji są trzy władze. Władza ustawodawcza i wykonawcza i władza sądownicza. Ustawodawcza i wykonawcza jest sprawowana przez polityków, którzy podlegają okresowym wyborom i dlatego uśmiechają się do społeczeństwa, podlizują, mówią to, co sądzą, że ludzie chcieliby usłyszeć. Sądy są niezawisłe i sądy służą do kontrolowania polityków. One pomagają nam pilnować, by politycy robili to, co są zobowiązani dla nas robić i by nie robili tego, czego im robić nie wolno. Stąd w państwie demokratycznym działanie społeczne poprzez sądy jest niezwykle skuteczne. Niestety w państwach, które nie są jeszcze państwami demokratycznymi, bywa z tym gorzej.
Jest wiele różnych działań prawnych, które możemy podejmować. Obserwowanie procesów sądowych, występowanie w nich w charakterze przedstawiciela społecznego, monitoring ustawodawczy czy projektowanie aktów prawnych. Stosunkowo najłatwiej jest otworzyć biuro pomocy prawnej, gdzie przyjmujemy klientów i odpowiadamy na ich listy ze skargami. Z czasem stajemy się coraz bardziej doświadczeni, skuteczni, wyspecjalizowani. Jednak szybko przekonujemy się, że ilu ludziom byśmy nie pomogli, jak bardzo się nie starali, przypadków naruszeń praw i wolności obywatelskich nie ubywa. To znak, że nadszedł czas na podejście systemowe, strategiczne, działanie nie w jednostkowych przypadkach, ale zmiany prawa, które pomogą nam wszystkim. Zaplanowane działania procesowe, mające na celu zmianę prawa, zmianę jego interpretacji lub praktyki stosowania, nazywamy litygacją strategiczną.
Źródłem krzywdy może być zły przepis lub jego zła interpretacja. Interpretację mogę zmienić jednym wyrokiem Sądu Najwyższego w konkretnej sprawie. Jeżeli przepis narusza prawa człowieka określone w Konstytucji, mogę go zaskarżyć do Trybunału Konstytucyjnego i ten przepis obalić. Mogę też pójść do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, by ten zmusił moje państwo do rozwiązania problemu. Planowanie i prowadzenie litygacji strategicznej wymaga wszechstronnej wiedzy prawniczej, umiejętności pracy z mediami, wiele cierpliwości. Jednak fakt, że w kilka osób możemy zmieniać prawo, jest za tę pracę znakomitą zapłatą.
Działania prawne mało są skuteczne w państwach niedemokratycznych. Poza tym nie każdy problem można rozwiązać w ten sposób. I często mamy do wyboru, musimy zdecydować, czy lepiej jest iść do sądu, czy lepiej jest rozwiązać problem, wywierając nacisk na polityków.
Kardynał Richelieu mówił, że politycy nie mają wartości. Politycy mają wyłącznie interesy. Trudno zrozumieć, o co chodzi tym śmiertelnie poważnym facetom w garniturach. Trudno jest być skutecznym w oddziaływaniu na polityków, jeżeli nie wiemy, o co tak naprawdę im chodzi, w co tak naprawdę grają i który z nich jest władny podjąć ważną dla mnie decyzję. Poznanie i przeanalizowanie tych interesów może nam ułatwić przekonanie danego polityka do naszej sprawy. W zależności od sytuacji, od rodzaju problemu, możemy to robić poprzez pokazywanie korzyści, jakie przyniesie politykowi rozwiązanie danego problemu, albo też przez pokazywanie nieszczęść, jakie na niego spadną, jeśli sytuacja nie ulegnie zmianie. Pytanie, jak to robić, jak oddziaływać na polityków. Możemy prowadzić z nimi bezpośrednie rozmowy. Możemy nawiązywać kontakty w czasie spotkań, zebrań przedwyborczych, w czasie dyżurów poselskich. Możemy oddziaływać i odpowiednio naciskać poprzez jego przyjaciół, poprzez jego najbliższe otoczenie. Do naszych działań możemy włączyć społeczność lokalną, czy też inne osoby, czy grupy osób, które w tej grze są naszym sojusznikiem, jak na przykład osoby wpływowe ze świata biznesu, czy dziennikarzy. W demokracji opinie wyborców kształtują media i dlatego politycy uważnie czytają gazety. Możliwe jest także organizowanie nacisku na władzę poprzez opinię międzynarodową. To się może wydawać mało dostępne dla niewielkich organizacji pozarządowych. Niemniej warto jest wiedzieć, co i kto w imieniu naszego rządu mówi na posiedzeniach Rady Europy czy O N Z.
Przedstawiciele władz często tam zobowiązują się do czegoś, myśląc, że i tak w kraju nikt nie będzie o tym wiedział i nie będzie domagał się realizacji złożonych tam obietnic.
Niekiedy nie pomogą ani sądy krajowe, ani międzynarodowe, a i zabiegi, które toczą się w ciszy gabinetów, działania polityczne, okażą się nieskuteczne. Wtedy trzeba się odwołać do poparcia szerokich grup społecznych. I najgłupszą rzeczą, którą moglibyśmy zrobić, to byłoby ucieka- uciekanie się do przemocy. Przemoc jest nie tylko niemoralna, ale jest nieskuteczna. To jest starcie z władzą w tej płaszczyźnie, w której władza jest najsilniejsza, a my jesteśmy najsłabsi. To władza ma czołgi, samoloty, wojsko, policję. My tego nie mamy. Wreszcie przemoc bardzo rzadko daje trwałe, pozytywne skutki. Mobilizując społeczeństwo do działań, musimy spróbować przyciągnąć niezdecydowanych. Nie warto tracić czasu na przekonywanie przekonanych albo próby przekonania tych, których przekonać nie sposób. I do tego służą rozmaite akcje informacyjne. Ulotki, plakaty, marsze, przemarsze, kolumny idące od miasta do miasta, wiece odbywające się w miastach. Ale wiec to też nie jest proste. Nie wystarczy powiedzieć, ludzie, przyjdźcie o określonej godzinie na ten plac. To musi mieć swoją oprawę, swoją dynamikę, swoją reżyserię. W państwach totalitarnych czy autorytarnych władza często działania informacyjne, gdzie my mówimy, o co nam chodzi, traktuje już jako atak na siebie. W pewnym momencie dochodzimy do wniosku, że ci, których można było przeciągnąć na naszą stronę, są już z nami, że kontynuowanie działań informacyjnych nie ma już sensu. Wtedy informujemy władzę jeszcze raz o naszych żądaniach i mówimy, że z głęboką przykrością, ale jeżeli władza ich nie spełni, będziemy musieli przejść do działań bezpośrednich. Pierwszą formą działań bezpośrednich jest działanie oparte na koncepcji, że władza jest silna naszym posłuszeństwem, że każdy człowiek jest powiązany mnóstwem nitek z władzą i poprzez te nitki karmi ją, daje jej siłę. I jeżeli my zaczniemy te nitki odcinać, władza zostanie bezsilna i wyizolowana. Żeby zastosować tą metodę, musimy się zastanowić, dlaczego właściwie my słuchamy władzy. Czy dlatego, że się jej boimy, czy dlatego, że ją szanujemy, czy może po prostu od tak, z przyzwyczajenia. Gdy to wiemy, zaczynamy nitki ciąć. To mogą być bardzo rozmaite formy tego cięcia. Można wycofywać wkłady z banków państwowych. Można odmawiać służby wojskowej, czy w ogóle, czy udziału w jakiejś brudnej wojnie, jak robili to Amerykanie w czasie wojny wietnamskiej, czy Francuzi podczas algierskiej. To mogą być strajki ekonomiczne. W naszej części świata one najlepiej się sprawdzają, jeżeli są strajkami okupacyjnymi. Gdy ludzie zamykają drzwi zakładu czy fabryki i mówią, my stąd nie wyjdziemy, dopóki władza nie rozwiąże tego problemu. Wtedy, będąc razem, czują się silni.
Inną formą działań bezpośrednich są działania polegające na sypaniu piasku w tryby maszyny państwowej, oczywiście bez przemocy. Tu są rozmaite formy. Przed laty włoscy celnicy wpadli na pomysł, że będą bardzo starannie wykonywać swoje obowiązki. I każdą skarpeteczkę, każdą chusteczkę, każdą pończoszkę oglądali pod światło, sprawdzali starannie pół godziny, godzinę. Mieli do tego prawo. Zablokowali granice Włoch. Ten pomysł można twórczo poszerzać w naszej części świata. Jest szereg nierealizowanych nigdzie przepisów B H P przeciwpożarowych i jeżeli zażądać, by były gaśnice z odpowiednim atestem w dostatecznej ilości, by istniały wyjścia awaryjne, okaże się, że żadna fabryka, żadna szkoła nie będzie w stanie funkcjonować. My tylko stosujemy się do przepisów. Nie wolno pracować w takich warunkach.
Przygotowywane przez organizacje pozarządowe działania edukacyjne powinny być elementem strategii tej organizacji. Nie organizujemy szkoleń po to, aby szkolić, ale po to, aby osiągnąć jakiś cel. I jeżeli na przykład celem strategicznym naszej organizacji jest poprawa stanu przestrzegania praw pacjenta, to możemy organizować szkolenia dla lekarzy, możemy szkolić pielęgniarki, możemy szkolić pacjentów albo wszystkie te grupy równocześnie. Aby skutecznie uczyć o prawach człowieka, nie wystarczy znajomość praw, ani znajomość, w jaki sposób interpretują je sądy konstytucyjne czy międzynarodowe. Trzeba jeszcze wiedzieć, w jaki sposób uczyć, jakie metody stosować. Trzeba wiedzieć, które treści lepiej przekazać wykładem, a kiedy stosować metody aktywne, symulacje, odgrywanie ról. Ważne jest, aby po naszych kursach, szkoleniach, treningach ludzie nie tylko znali prawa, ale również wiedzieli, co robić, gdy ktoś te prawa narusza, aby umieli ich skutecznie i bezpiecznie bronić, żeby wiedzieli, jak przerwać te naruszenia, jak ukarać sprawcę, jak uzyskać zadośćuczynienie, a przede wszystkim, aby uwierzyli w to, że jest to możliwe.
Uwierzyć jest trudno. Często słyszymy, to u nas niemożliwe, tak może być w Ameryce czy w Szwecji, ale u nas tak nigdy nie będzie. To nieprawda. Jeszcze niewiele lat temu i w Ameryce, i w Europie wolności i prawa to były wolności i prawa białego mężczyzny, nie każdego człowieka. I nie oszukujmy się, nigdy i nigdzie na świecie nie było tak, że ludzie otrzymali w prezencie wolności, w prezencie prawa. Wszędzie ciężko o to walczono. Uczono się najpierw, jak stosować działania prawne, jak stosować działania polityczne, jak stosować działania publiczne. Te pojedyncze instrumenty.
No wierzy w maksimum.
Potem uczono się, jak złożyć z nich orkiestrę i jak tą orkiestrą dyrygować, bo bardzo rzadko stosując jedną metodę rozwiązać można problemy. Potem uczono się planowania strategicznego, jak jasno, precyzyjnie określać swoje cele, jak robić pierwszy niewielki krok do przodu, potem drugi większy, potem trzeci jeszcze większy. I dopiero gdy tego wszystkiego się nauczono, świat się zmieniał. Okazywało się, że można, nie będąc prezydentem, nie będąc premierem, zmieniać świat. Może nie na taki, w którym wszyscy będą szczęśliwi, bo to nie jest możliwe, ale przynajmniej na taki, w którym wszyscy będą wolni od upokorzeń i poniżenia.